Cześć, w dzisiejszym odcinku test OPPO Reno4 Pro 5G. O OPPO Reno4 Pro 5G opowiadałem już co nieco we flashu, w związku z tym pozwólcie, że pominę dzisiaj wszystkie wstępy. Podzielę się z Wami za to uwagą, która przy okazji tego modelu jest ważna, ale niespecjalnie odkrywcza. Ona brzmi tak. Są smartfony brzydkie i na szczęście są też te absolutnie ładne. Do tych drugich zalicza się z całą pewnością testowany dziś przeze mnie telefon. I co ciekawe, ten efekt udało się producentowi osiągnąć wcale nie jakoś super wymyślnymi zabiegami. Wszak kształt bryły i zagospodarowanie przestrzeni są takie same jak w większości konkurentów. Niczego nowego tu nie wynaleziono. Uważam jednak, że połączenie w zasadzie bezramkowego, choć przedziurawionego selfiakową dziurą frontu, delikatnie zagiętych przy krawędziach tafli szkła oraz matowego, oszronionego tyłu współgra ze sobą znakomicie. To właśnie faktura plecków jest tu gwiazdą. Delikatnie mieniąca się, przechodząca od granatu do błękitu powierzchnia sprawia wrażenie chropowatej, ale to tylko złudzenie, żadnych drobinek pod palcem nie czuć. To, jak odbija światło, jest jednak naprawdę efektowne, a jeszcze bardziej imponuje odporność na brudzenie się, żadne tłuste ślady od palców nie powstają. Jest zatem i pięknie, i praktycznie. Na plus zaliczam też design wyspy z aparatami. Jest po prostu estetyczna i oryginalna, nie skopiowana 1 do 1 z innych smartfonów, dodatkowy stalowy wariant kolorystyczny oraz jakość wykonania. Szkło z dwóch stron to Gorilla 5, na froncie przykryte od startu folią. Błękitny i błyszczący korpus jest zaś aluminiowy, dodatkowo spłaszczono go zupełnie na dole i na górze i jest odporność na zachlapania potwierdzona certyfikatem IP53. Szkoda, że to nie pełna wodoodporność, ale rozmowy na deszczu nie powinny krzywdy Reno 4 Pro 5G zrobić. Mimo pokaźnych rozmiarów urządzenie jest też poręczne, bo smukłe, ma tylko 7,6 mm grubości i jak na flagowca lekkie, waży 172 gramy. Przyciski są w odpowiednich miejscach i klikają wyraźnie, klawisz zasilania też ma stylistyczny akcencik w postaci zielonego paska. Za jakkolwiek szpetne można by uznać jedynie napisy i oznaczenia na pleckach. Zajmują sporo miejsca, ale w związku z tym, że są srebrne, koniec końców mi nie przeszkadzają. OPPO Reno4 Pro 5G w mojej ocenie jest smartfonem pięknym. Ekran urządzenia ma 6,5 cala i rozdzielczość Full HD w proporcjach 20:9, czyli 1080 na 2400. To oznacza z kolei gęstość na poziomie 402 pikseli na cal i świetną ostrość wyświetlanego obrazu. Matryca jest AMOLEDowa, wspiera HDR10+ i ma znakomite parametry. Kąty widzenia są bardzo dobre, kontrast nieskończony, a kolory śliczniutkie, choć oczywiście w razie potrzeby można je co nieco stonować. Jasności maksymalnej też nie mam nic do zarzucenia. Jest wystarczająco, żeby wszystko dało się przeczytać nawet w słoneczny dzień. Wśród funkcji dodatkowych jest tryb ciemny z zupełnie czarnymi tłami, jest Always on Display, czyli ekran zawsze włączony w 18 wzorach, jest filtr ograniczający migotanie obrazu, więc zapewniający mniejsze zmęczenie oczu i jest podświetlenie krawędzi, wyglądające bardzo podobnie do Samsungowego rozwiązania. Telefon informuje nim o różnych powiadomieniach. No i oczywiście jest wyższa częstotliwość odświeżania, 90 Hz, włączana dynamicznie lub na stałe, jak kto woli. Zatem animacje są płynne jak zimowy płyn do spryskiwaczy przy -5.
Jeśli chodzi o podzespoły, Reno 4 Pro 5G jest napędzany 8-rdzeniowym Snapdragonem 765G, taktowanym maksymalnie zegarem 2,4 GHz, z grafiką Adreno 620 i z aż 12 GB RAMu LPDDR5, zatem pamięci operacyjnej jest aż nadto. Biorąc pod uwagę cenę, procesor mógłby być za to bardziej flagowy. W Polsce oficjalnie dostępny jest tylko jeden wariant z 256 GB na pliki, bez możliwości rozbudowy. Telefon jest klasycznym dual SIM-em. Jeśli chodzi o moce obliczeniowe, to na dwoje babka wróżyła. Z jednej strony ciężko nie zauważyć, że ten sam układ da się kupić w dużo tańszych modelach, np. LG Velvet, Xiaomi Mi 10 Lite czy Motorola Edge. Z drugiej jednak ten zapas wydajności wystarcza do tego, żeby smartfon działał w zasadzie perfekcyjnie. Przez cały okres prawie dwumiesięcznych testów nie zdarzyło mi się zobaczyć ani jednej przycinki, żadnego spowolnienia czy dłuższego zamyślenia. To najpewniej zasługa dobrej optymalizacji. Zatem, gdybym nie wiedział, że na pokładzie jest średniopółkowy procesor, to by mnie nie bolało. Ale wiem i za te pieniądze to jednak trochę kuje. No i wypada odnotować, że gdy smartfon jest mocniej obciążony, może się nagrzać. Nie mocno, ale na tyle, żeby w zimie na przystanku, gdy się czeka na autobus, rozgrzał rączki. Smartfon pracuje obecnie na Androidzie 10 z poprawkami bezpieczeństwa z września i z nakładką systemową ColorOS w wersji 7.2. To, co jest w niej widoczne od strzała, to akcent na estetykę. Animacje są dynamiczne, można dopasować kształt ikon na wiele sposobów, a wszystkie ekrany mają dopieszczoną warstwę wizualną. Personalizacja jest mocno rozbudowana, da się przełączać pomiędzy płaskim i dwupoziomowym interfejsem. Jest opcja doboru rozmiaru siatki ikon, tego co ma wywołać gest przeciągnięcia w dół na ekranie głównym, a nawet tempa animacji otwierania i zamykania aplikacji. Do nawigowania można wykorzystywać konfigurowalne klasyczne przyciski domowe lub gesty pełnoekranowe. I tu także da się wybrać, co jak ma działać. Jest też możliwość klonowania programów, wybudzanie dwuklikiem i po podniesieniu, popularny ostatnio asystent gier, gesty na zablokowanym ekranie oraz możliwość podzielenia przestrzeni roboczej na dwie części po przeciągnięciu w górę trzema palcami. Jeśli macie jakieś ulubione aplikacje, które otwieracie w takim widoku, na przykład YouTube, polecam przypiąć je sobie na inteligentnym pasku bocznym wyciąganym od krawędzi. Stąd można je po prostu przeciągnąć do środka i też podzielą ekran. Wszystkich funkcji w ColorOS jest oczywiście dziesiątki razy więcej. Tym, którzy chcieliby nakładkę wykorzystać w 100%, polecam po prostu w niej pogrzebać. Opcji jest masa i zdecydowana większość z nich działa dokładnie tak, jak powinna. Dostęp do telefonu można zabezpieczyć albo wizerunkiem twarzy, albo odciskiem palca. Skaner jest umieszczony w ekranie. Obie metody są szybkie i celne, ale tylko ta druga jakoś tam bezpieczna. Pamiętajcie o tym. Rozpoznawaniu linii papilarnych towarzyszy ładna animacja. Jej styl też można dopasować do własnego gustu. W kwestii multimediów zaś na plus wyróżniają się głośniki stereo, niesymetryczne, ale grające zupełnie dobrze, z jakimiś tam nawet niskimi tonami i odpowiednio donośne. Dobrze wypada też barwa na słuchawkach, choć polecam dopasować ją sobie w korektorze Dolby Atmos. Dla przykładu, dla mnie domyślnie ustawione niskie tony są jakieś takie za bardzo dudniące i nie wiem, puste to chyba najlepsze słowo, jakim umiem to wrażenie opisać. Gniazda mini jack nie szukajcie, bo go nie ma. Telefon współpracuje z analogowymi przejściówkami, ale takiej w zestawie nie znajdziecie. Są za to słuchawki z USB-C. Ciekawa jest także aplikacja SoLoop, pozwalająca edytować w prosty sposób filmy, dodawać do nich muzykę, także własną, oraz nakładać filtry. Całość działa bardzo prosto i przypomina mi Zoe od HTC z najlepszych czasów tej funkcji. Wpisujcie miasta w komentarzach, jeśli pamiętacie takie cudo. A jeśli chodzi o aparaty, OPPO Reno 4 Pro 5G ma 3.
Podstawowy jest 48-megapikselowy, ma światło 1.7, więc jest jasny, optyczną stabilizację obrazu i łączy 4 piksele w jeden. 12-megapikselowy szeroki kąt, widzi 120 stopni, wartość przysłony w jego przypadku to 2.2, ma autofokus, więc można go wykorzystywać do fotografii makro i ponoć umie kręcić świetne wideo w ciemnościach. Zaraz to sprawdzimy. A zoom umożliwiający dwukrotne optyczne przybliżenie ma 13 megapikseli i światło 2.4. Ostrość pomaga ustawiać laser, jest też sztuczna inteligencja rozpoznająca sceny i pojedyncza dioda doświetlająca. Więcej bajerów znajdziecie w interfejsie, choć filozofią działania on nie odbiega od tego, co obecnie króluje na rynku. Po lewej jest zestaw przydatnych skrótów do lampy błyskowej, HDR-u, poprawiania barw w ramach opcji olśniewający kolor, filtrów i przybornika więcej. Tu są z kolei zmiana proporcji, opcja robienia fot w pełnej rozdzielczości i ustawienia. Idąc w prawo znajdziecie przełącznik aparatów, pozwalający włączyć jednocześnie pięciokrotne cyfrowe przybliżenie i po przyciśnięciu zmieniający się w pokrętło zoomu, a powyżej kontrolki upiększania, gdybyście cykali portrety. Oczywiście jest też dedykowany do nich tryb z opcją rozmywania tła. Jest kolejna generacja trybu nocnego Ultra Night, współpracująca ze wszystkimi modułami, a pod opcją więcej znajdziecie też obiektyw Google, panoramę, ala snapchatowe naklejki, skaner tekstu, zwolnione tempo 240 klatek na sekundę w 720p oraz najprawdziwszy manual dla wszystkich trzech aparatów, choć niestety bez opcji zapisu RAWów, albo przynajmniej ja jej nie znalazłem. A jeśli chodzi o jakość zdjęć, główny aparat generalnie daje radę. Szczegółowość jest świetna, kolorki wyglądają znakomicie, szumów nie widać. Trochę lepiej mogłoby być momentami z kontrastem, prześwietlenia na niektórych fotach są słabo kontrolowane, ale nie jest to coś, z czym nie można byłoby sobie łatwo poradzić w dowolnym edytorze. Autofokus nie myli się w zasadzie w ogóle, balans bieli też jest spoko. Zdjęcia mogą się po prostu podobać. Szeroki kąt w większej części nadąża, ale często różni się odwzorowaniem barw od aparatu głównego. Obecnie dogadywanie się w tym aspekcie pomiędzy modułami jest w tej klasie smartfonów już standardem. Obecność autofokusu w jego przypadku jest na duży plus. Można to kreatywnie wykorzystać, jeśli ktoś ogarnia jak. No i makro wypada bardzo przyjemnie. Rzekłbym, że na poziomie Huawei P30 Pro, więc znakomicie. Na plusik zaliczam też duże pole widzenia. Pamiętajcie jednak, że w brzegach tak szerokiego kadru utrata szczegółowości jest normalna i tu też można ją zaobserwować. No i generalnie detali jest po prostu znacznie mniej niż w przypadku aparatu głównego. Dwukrotny zoom tego problemu nie ma. Tutaj wszystkie listki, listeczki i inne drobiazgi są super wyraźne i ostre. Kolory nadal wyglądają świetnie, rozpiętości tonalnej też nie mam nic do zarzucenia. Przejrzawszy około 600 zdjęć zrobionych przy pomocy Reno 4 Pro 5G, stwierdzam, że ten moduł de facto radzi sobie najlepiej i najbardziej konsekwentnie. Przy czym pamiętajcie, pięciokrotne przybliżenie, które jest dostępne w interfejsie pod wydzielonym osobno przyciskiem, jest już dużo słabszej jakości. Widać, że to po prostu cyfrowy zoom, co skutkuje pojawieniem się ziarnistości i pikselozy. W nocy bardzo podobają mi się foty cyknięte w automacie, gdy światła jest sporo. Są szczegółowe, dużo na nich widać, także w cieniach. Tryb Ultra Night działa chyba najszybciej spośród wszystkich tego typu rozwiązań na rynku, ale nie zawsze poprawia kadr. Owszem, gdy jest stosunkowo jasno, wygrzebie jeszcze więcej detali z cieni i wyostrzy te, które było widać wcześniej. Ale jeśli światło zaczyna brakować, z czarnego nieba wygrzebie niebieskawą albo burą poświatę i przy okazji jakieś szumy i artefakty. Można więc powiedzieć, że jest zbyt dobry, albo że sztuczna inteligencja powinna ten problem rozpoznawać i go usuwać. W przypadku zdjęć szerokokątnych efekty pracy trybu nocnego są lepsze, bo i wyjściowe foty zrobione w automacie są znacznie słabsze.
Jeśli więc chcecie pstryknąć jakąś zabytkową starówkę albo ładnie oświetlony historyczny budynek, można po niego sięgać. Całościowo zaś przy pomocy OPPO Reno 4 Pro 5G da się z całą pewnością zrobić bardzo dobre zdjęcie, ale niemal na pewno nie będzie ono najlepsze na rynku. Aparat na froncie ma 32 megapiksele, światło 2.4, stały fokus i co ciekawe nie łączy pikseli. Selfiaki są robione w pełnej rozdzielczości. I to widać, szczegółowość jest świetna, kolory też. Podobnie jest z rozpiętością tonalną. Polecam jednak zastanowić się raz i dwa, czy sięgać po tryb portretowy. Raz, że wyłącza HDR, więc prześwietla niebo, a dwa, krawędzi pierwszego planu mógłby rozpoznawać znacznie sprawniej. Na koniec tego segmentu zostaje nam wideo. Reno 4 Pro 5G w przypadku aparatu głównego radzi sobie z 4K w 30 klatkach na sekundę. Oczywiście jest wzmocniona stabilizacja obrazu, skuteczna i jest dedykowany tryb do kręcenia filmów nocą, aparatem głównym i szerokokątnym. On rzeczywiście rozjaśnia klipy i w istocie widać na nich dużo. Oczywiście powoduje to pojawienie się również szumów, ale tak czy siak powiedziałbym, że rezultat końcowy jest imponujący. Filmy kręcone w słoneczny dzień także wyglądają znakomicie. Nie widzę na nich w zasadzie niczego, czego mógłbym się przyczepić, a czepialski jestem z natury. Jest po prostu świetnie. Na duży plus zaliczam oczywiście możliwość przełączania obiektywów w trakcie nagrywania, tym bardziej, że jest płynna i nie powoduje refokusowania. A jeśli chodzi o łączność, OPPO Reno 4 Pro 5G oczywiście obsługuje sieć 5G, tutaj nie ma żadnej niespodzianki. Jest Wi-Fi 5, jest Bluetooth 5.1, jest NFC, nie ma radia FM i to też nie dziwi w smartfonie, który nie ma gniazda mini jack. Jeśli chodzi o jakość połączeń głosowych, przez cały okres trwania testów była poprawna i nie miałem z nią żadnych problemów. Bateria ma z kolei 4000 mAh i to nie brzmi jakoś spektakularnie w smartfonie chcącym uchodzić za flagowy, tu i teraz. Na szczęście jednak optymalizacja zużycia energii jest dobra i Reno 4 Pro 5G jest w stanie wytrzymać na jednym ładowaniu do 2 dni w cyklu mieszanym i solidny jeden, gdy używa się go częściej. Gdy energii zabraknie, warto sięgnąć po seryjną ładowarkę SuperVOOC 2.0. Ona podaje prąd aż 65W, więc w 15 minut można naładować 65% baterii, a 100% osiągane jest w niecałe 40. Szał ciał. Na brak ładowania bezprzewodowego obrażam się więc tylko dlatego, że wypada. Na pewno byłoby znacznie wolniejsze, ale w tej cenie po prostu nie powinno go brakować. Podsumowując, OPPO Reno 4 Pro 5G z całą pewnością wyróżnia się przede wszystkim urodą. To jest sprzęt piękny i do tego nie straszący ani gabarytami, ani wagą. Na plus jest też świetny ekran, wielka ilość RAMu, dobre tempo działania, rozbudowany interfejs i solidne multimedia. Niezłą baterię i super szybkie ładowanie także można zapisać po stronie atutów. Co jest zatem po stronie braków? Pełna wodoodporność, ładowanie bezprzewodowe i przede wszystkim topowy procesor. Nie czepiałbym się tego, bo telefon zasuwa, ale w połączeniu z początkową ceną sprzętu 3299 zł coś nie gra. Na szczęście OPPO Reno 4 Pro 5G zaczęło się już pojawiać w różnorakich promocjach. Ostatnio telefon był dostępny przez jakiś czas za 2799 zł i to brzmi już znacznie, znacznie lepiej. W związku z tym, jeżeli tylko piękność od Oppo Wam się podoba, sprzęt mogę polecić.
Co wy sądzicie o OPPO Reno 4 Pro 5G? Cena z całą pewnością nie jest najlepsza, to jest eufemizm, ale myślę, że 2020 rok w żaden sposób pod tym względem nie rozpieszcza ze strony jakiejkolwiek marki. Chyba zacząłem się już przyzwyczajać i to nie jest dobrze. W każdym razie, napiszcie, co wy sądzicie o tym telefonie, czy macie jakieś zdanie na jego temat, czy wam się podoba, co ewentualnie byście w nim wyróżnili. Zwrócę wam również uwagę, że ten egzemplarz mój testowy, który właśnie trzymam w dłoni, będę wam mógł oddać w konkursie, więc wypatrujcie kolejnego filmu na kanale z dopiskiem konkurs. On się pojawi albo jutro, albo pojutrze. No i oczywiście, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, ja będę wdzięczny. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, możecie to nadrobić teraz. Zapraszam także na wszystkie moje media społecznościowe, jak zawsze wszystkie linki są w opisie. A tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!